Ostatnio sobie ktoś mi tam powiedział, żeby obniżyć zapotrzebowanie na moc gierki. Chodziło mi o proces, na najniższych procesach ustawić Metina i nie wypierdoliło mi przez całą noc. 12 godzin mi ekspiło na laptopie i powiem wam, dużo procent wbiłem. Progres zajebisty, już mam 42% prawie. Wow. No praktycznie w jedną dobę wbiłem 30%. No troszkę mniej może. Było ekspione, zaraz pójdę podrobić kory, żeby sobie daily zrobić. Wysłałem synów na polowania. 3 misje najemników robię. Zaraz skończy się. Szansa to jest 47%, 37%. Dzisiaj zobaczymy, na jakie misje najlepiej wysyłać, nie? Nie, nie, nie. Ja chciałem kupić ten eliksir, co daje mi dodatkowe nagrody. Używając tej esencji otrzymasz dodatkowe nagrody, gdy twoi najemnicy ukończą zadania. No to kupmy, kurwa, jedno, 40 kurwa SM i sprawdźmy, czy wykonując misję najemnika coś więcej dostaję. Co to jest w ogóle? Wytrzymałość uzupełni się mam w dupie. To też mam w dupie. 7 dni? Używając wzmocnienia możesz zwiększyć na maksymalną wytrzymałość o 1000. Mhm. Ale powiem wam, ten system najemników to jest... No, myślałem, że będzie lepsze, że jak odblokuję 30 level czempiona, to dostanę jakieś misje następne wcześniej, a to się okazuje, że to jest random po prostu. No nic, to kliknijmy ten eliksir, za 3 minuty zrobimy misję najemnika i zobaczymy, czy dzięki temu eliksirowi, a to dwa nawet mam. Dzięki temu eliksirowi dostałem coś ekstra. Z tym przedmiotem, ale jak, nie mogę prawym przyciskiem myszy kliknąć. Czyli co, jak misję wykonam, mam kliknąć nagrody, to mi zabierze ten eliksir, to 30%, nie? 37%, mogą mi nie zrobić. O, dobra, uwaga. Nie powiodło się. I zabrało mi ten eliksir. Mhm. I dodatkowa nagroda to jest, aha, skrzynia podboju, ta? I to tyle? Powiem wam. Wow. No i widzicie, tu już nie mam dobrych misji, nie? Nie mam. No to muszę zdecydować. Aha, czyli nie mogę, bo mam misję zrobioną. Znaczy wysłaną. Bo sprawdźmy nagrody. Ja pierdolę. Powiem wam.
<laughs> Szkoda szczępić ryja, bo przypominam, że to jest system na poziom czempiona, nie? W sensie ludzie, którzy już mają wbity max level. No nie, niezły, powiem ci. Zajebisty kurwa ten system jest. Dobra, dawajcie, wona kurwa stracę. Jebać. Wystawię znowu za tyle samo, ile kupiłem. I uwaga. To jest zbroja plus 0. To jest zbroja plus 15. To jest zbroja plus 5. A to jest zbroja plus 9. No kurwa, widać różnicę, nie? Że masz tą zbroję plus 9. Na wuja najlepiej to wygląda. Tak samo jest z tą niebianką. I uwaga, tam trzeba mitrila. Idziemy kupić sobie mitrila, spróbujemy. No bo mówię, tą zbroję i tak muszę wjechać na plus 8 i 9 i celność ją, to parędziesiąt won wpadnie z takim bonem 6-7. Szczególnie te... Ja nie potrzebuję, no jeżeli ja mam zbroję ten sam bonus, to po co mam tą zbroję nosić, nie? No tam na plus 9 to bodajże jest kamień księżycowy. Uwaga. Uuu, kurwa. Na plus 9 jest kamień księżycowy. I nawet nie wiem, co tam dalej jest na plus 9, naprawdę. Więc co, kupiłbym dwa magiczne kamienie i trzy razy byśmy ulepszyli tą zbroję. To dobry pomysł, nie? Czekajcie, kupimy sobie kamień kowala. Zawsze to będę miał zbroję na sel. Wystawiłbym za 150 won na początku. No bo kurwa, patrz. Praktycznie na umy, na bossy masz, nie? No to jest wow. I dobre bony 1.5 nawet. To chyba, nie wiem, czy to ja zmiksowałem, czy Furion. Nie pamiętam, chyba ja, bo Furion chyba hełm zmiksował. Macie 5 umy na bossy, ale 1.5 do dupy. Ten nawet za 130 won wystawił. Aż mi smutno, powiem wam szczerze, sprzedawać coś, co ja zrobiłem, nie? Wiecie, sam wydropiłem ulepy, sam ją stworzyłem, sam zmiksowałem. Kurwa, no, ta zbroja ma 3 lata prawie. No bo dwa coś. To są wspomnienia, wiecie, nie? Tak samo te kolczyki, sam zmiksowałem, sam je wydropiłem. Wiecie, no dupsko piecze troszkę, kurwa, Jakubcia. Tak samo z tym hełmem. Też sam wszystko zrobiłem. 1.5 Furion zmiksował, 6.7 to ja zrobiłem. Większość itemów ja sam zrobiłem, bo mało ludzi wtedy grało na serwerze. Pamiętacie, dwa tureckie serwery na nas wyskoczyły wtedy. Dobra, uwaga. Ciekawe, ile procent szans jest na ulepszenie. Nie powiodło się. Nie powiodło się. Nie powiodło się.
No powiem wam, coraz mniej racjonalne jest zrobienie tej zbroi. Dobra. Uwaga. Czy będzie znowu próba na 9? Oczywiście, że nie. No i tyle. Na plus 6 to jest tam dwutlenek, nie? No nie chce mi się przepalać kasy na to. Po prostu. Chciałem to selnąć, ale wiecie. I kiedyś indziej, jak będą lepsze czasy, kurwa. <laughs>
Fuchs, 10 złotych.
O, Fuchs napisz, wygrałeś moda.
Give me mod.
I jeszcze shota. Kurwa, ale żeś trafił, ty. No i co, wziąć? Opłaca się to, czy nie? No w sumie SM nie tracę. Panie, przestań. Nie bądź niemiły. Wacy to jest 10%? Czy ja mam jakąś dychę na szamanicy? Jeszcze jakby mi ulepszyło, to wiecie, szansa na dwa wony by były. Kurwa, patrzcie, co tu mam w ogóle. O. Kurwa. I jak ktoś chce, to niech se kurwa zbije. Konwencji nowoczesnej nie widziałem. A to jeszcze żyje? O, no i warto było losować. Nie widziałem. Jajo jakiegoś zje... Co to za jajo? Smoka chyba, nie? Patrzcie. Co tu jest? Patrzcie. Poduszką się bawi teraz. Gryzie sobie poduszkę, na której śpi. A to słychać? No bo mam panele, to słychać co robi, nie? Muszę iść pazurki mu obciąć. A on próbuje zgwałcić poduszkę aktualnie. <laughs> To daj, to wystaw mu dupę, do ciebie wyrucha. Jakiego masz sponsora? Dawaj. I się uspokój. My friend. No już. No tak, to jeszcze cię kocham też, no. <laughs> Taki jest spokojny, jak go trzymam. Wziął domek pluszowy, obrócił go do góry nogami, znaczy na bok i siedzi przy mnie i się w nim bawi. No patrzcie, kurwa, co mu się odlepiło. To jest domek taki, wiesz, że on sobie tam śpi. Poduszkę ma w środku i se śpi. Bo lubi, to jest jak kot, lubi leżeć pod czymś.
Kurwa, on wygląda jak żul faktycznie, nie? Taki... Nawet V-Kubon nie wygląda jak żul. No ja też wyglądam jak żul, ale wiecie, macie trzy mordy, Lexo, moją i V-Kubona. Kto z nas trzech wygląda najbardziej żulowo? No kurwa, Lexo. Jeszcze z tym jego śmiechem. To jest koleś z privów. W pierwszym odcinku z Globala chyba wbił 7. level. Czekajcie, żeby nie było, że Jakub tutaj kurwa kłamie i skamuje. No tak, 7. level. <laughs> Patrzcie kurwa. <laughs> 10 minut odcinka, 11 prawie. I 7. level wbił. Taki odcinek zrobiony, że to chuj, nie? YouTube mam w niku? Faktycznie. YouTube Nessu. Ja powinien mieć Twitch Sabal do kanału, którego nie istnieje, nie? Zmienię sobie nick.
Zaczynamy odcinek. Po publikacji poprzedniego filmu odezwało się do mnie kilku widzów i dostałem trochę EQ plus 9. Sami zobaczcie,
Czemu ci ludzie dają youtuberom EQ, jak i tak oni tylko wchodzą po to, żeby sobie zasięgi podbić, żeby potem reklamować privy? No kurwa, czemu ludzie tak się dają? Ja nie rozumiem. Rozumiem dać EQ Lexo, V-Kubonowi, mi. Czy tam ktoś inny, kto nagrywa ciągle Globala.
jak to wygląda.
Ale po co?
W większości jest to ekwipunek na wojownika, także myślę, że w tej sytuacji głupio byłoby z tego nie skorzystać. No i chyba po prostu zrobię nową postać.
Czy koleś, będąc youtuberem, nagrywa Full HD Metina?
Zrobię jakiegoś wojownika, dropka i zobaczymy, jak to będzie.
Ja pierdolę.
Dobra,
Nawet ty byś nie wziął tych śmieci? Nie czemu, podziękowałbym, a potem handlarze sprzedał.
idę zrobić
I zrobiłbym to publicznie.
nową postać.
<laughs>
Dobra, zrobiłem woja, nawet fajny nick udało się wymyślić. Nesu, ty. Tak.
Ja w to nie wierzę, kurwa. Już <laughs> mówię, że fajnie nick się dało zrobić. <laughs>
Tu mi kolega pomaga szukać metków, ale 25 to raczej nie zbije. Dobra, skupiamy się na metkach 5, 15. Okej, pierwszy.
Nie wiem, co z tymi ludźmi jest kurwa nie tak, że tak bardzo płaszczą się do youtuberów. Jakby mi ktoś lizał rowa, to ja bym opluł takiego widza. To ma być uczciwie, nie? Wiecie. Bez lizania rowa, ale widzę, że niektórzy youtuberzy no pragną tej atencji, po prostu. Bez niej to nie żyją. Uwaga. No zobaczcie, że ta miniaturka wygląda, jakby był jebanym żulem, który ma kasa i dopiero zaczął nagrywać Metina. Zobaczcie jego mordę. No kurwa. Strasznie żulowska się zrobiła. Ten wąs mógłby zgolić.
Chciałem
Ten wąs niejedną cząsł.
tego wąsa dopiero zgolić na 1000 obserwujących na TikToku, ale szczerze wam powiem, on już wygląda tragicznie.
Ja też nie mam genetyki do wąsa. Jak ja miałem wąsa, to wyglądałem jak jakiś pedober, nie? Raz próbowałem mieć wąsa, ale to było parę lat temu. Może zgęstniał. Nawet nie chodzi, że mam rzadki, ale mam jasne włosy na wąsie. Jak na brodzie mam ryszawe, to na wąsie mam jeszcze jaśniejsze. To źle to wygląda, nie?
I na pewno walił konia 3 razy. <laughs> Nie no, gdyby to było 54 to spoko, ale 30 dla Niemca? Jak na plucie w mordę. Ty nagrałeś tu coś. Słyszeliście jego głos? Faktycznie z takim głosem to nie nagrywaj. Sorry, ale naprawdę ten odcinek jest nudny nie dlatego, że nie robisz nic ciekawego, ale że nic nie mówisz. I tylko słucham muzyki, równie dobrze, że sobie muzykę sam mogę puścić. No w sensie, no musisz nagrywać z głosem. Kurwa, no nic ciekawego, nic się nie dowiem więcej, co myślisz o tym i tak dalej. Tylko kurwa, nagrywasz jakieś klipy.
Czy będziemy w dupie? Przekonajmy się. Dobra, dwa bez skazy. No i uwaga. Jest! Jest! Dobra, najważniejsza próba na mojej postaci tu.
Czemu on nie pokazał, co tam mu wylosowało?
Jest! Jest wyborny! Jest wyborny! Jest wyborny! Jest! Jest! Jest wyborny zrobiony. I uwaga, i... Miks. No ale dobra.
<laughs> Chuj w dupę Polakom! Uo, uo, dobrze, dobrze. Dobrze, kurwa. Nie chuj, że ja nie mam, ale sąsiad też może nie mieć. On ma też chujową genetykę, bo pod nosem nic nie ma. Chyba że woda mu już wyżarła, kurwa. I tylko boki. No nie wiem, czemu on tego wąsa ma. W sensie to tak żulowsko wygląda. No zobaczcie, jest najbardziej żulowska morda w necie. Nie znam gorszej.
TikToku, ale jednak plany się zmieniły, bo brakuje nam tylko 1 do 500, a więc na 500 chyba go opierdzielę.
Nawet Kononowicz ma lepszą.
No chyba że stwierdzicie w komentarzu, że jest inaczej. A przed państwem otwieranie Alastora. Najlepsze, co może być, no to oczywiście jest typ szósty. Miejmy nadzieję, że tak nam poleci, a jaki poleciał, przekonajcie się sami.
Drugi typ. No ale może zmiksować, nie? Jak mu się chce.
Dwa wony wpisowe na koło.
Kurwa, ale V-Kubon wymyślił koło, powiem wam. Jedyny ból dupy mam z Polandem, to to, że tam nie gram. Właśnie dlatego, że nie mogę robić koła, nie? W sensie, jakbym miał grać na Polandzie, to właśnie po to, żeby robić to samo co V-Kubon. Żynałbym w chuj, nie? Właśnie po to. 30 ponad. 60 wonów to jest razy 5, czy tam razy 4, nie wiem, ile won jest warty. Kurwa!
Mityczny smoczy rubin
Nie, dwa wony chyba tam były wpisowe.
przejrzysty. Kto to
No to jest genialne posunięcie, albo za kasę, albo za wony. Też tak muszę robić. Moi drodzy, 100 wonów mam do rozdania.
wygrał?
Wpisowe 50 zł. <laughs> Jak sprzedać wony na YouTubie, kurwa? <laughs> Kasy mi zabraknie, żeby ulepszyć na plus 7? Nie no, chyba nie. Patrzcie, ile tu botów na okejki. Jubiler. Brońmistrz. Mówi, że mi zabraknie? Nie no, kurwa, na styk. No tu mi zabraknie. <laughs> I na kolejne, nie? Aaaa! <laughs> Dobra, kurwa. Poświęcę się. Nie ulepszy. Nie wierzę w to. Dobra, uwaga. Co mówiłaś? <laughs> 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uwaga, czy Jakub będzie zadawał WD, czy nie? <laughs> Dobra, moi drodzy, nie mam tyle shotów. To od razu mówię. Nie będę miał tyle shotów. To od razu mówię, nawet nie muszę, nie muszę przewidywać, nie? Tak na pewno będzie. No nie mam... Mam jeszcze w lodówce żubrówę. Może będzie, no zobaczymy. No. Zobacz broń. O.
Hardzik 04. 10 złotych.
Nie będziesz miał Gmoda.
Teraz młody teraz.
Ja powiem kiedy. O, Hardzik w końcu. Uuu. I widzicie, i on mnie tak molestuje. Patrzcie. I on mnie tak właśnie molestuje, nie? No co ty chcesz ode mnie? <laughs> I tak właśnie kurwa mnie molestuje. I nie mogę normalnie postreamować. No to sprawdźmy, jaki jest twój styl? Modny i zawsze na czasie, klasyczny i elegancki. Jakie jest twoje poczucie humoru? Żartobliwe, inteligencję. A gdzie tu jest żarty tuchet? Nie ma. Cele życiowe. <gasps> Tam to. Jak dbasz o swoje ciało? Zajebiście. <laughs> Pewnie by się to zaznaczył, nie? Jakimi wartościami się kierujesz?
<laughs> Jak reagujesz na komplementy? Nie mam żadnych komplementów w sumie. Ani od was, ani od nikogo. Jak wyglądał twój idealny romantyczny weekend? Bycie nice guyem nie jest sexy. Ne, nie wiem. Jakie jest twoje podejście do filtru? Ne. Co ty pierdolisz? <laughs> Ale tu jest kurwa smutna smucie. <laughs> Wow. Dobra, już wiem, że te quizy są zajebiście prawdomówne. <laughs> Fajnie było. Dzięki za streama. Żeśmy se pograli, o głupotach. Ja idę, nie chce mi się. Idę zjeść i też idę spać. Nara, siema. Trzymajcie się.